Powoli zbliża się miesiąc sierpień, a więc tradycyjnie chcemy Was wszystkich zaprosić, zachęcić do udziału w kolejnej już 387. i 33. diecezjalnej pieszej pielgrzymce na Jasną Górę.
Tradycyjnie, jak zawsze, wyruszamy z Kalisza 9 sierpnia, aby 13 w godzinach popołudniowych dotrzeć do tronu Jasnogórskiej Pani.
A później tradycją kaliskiej pielgrzymki jest powrót. I my tą tradycję chcemy podtrzymać, więc zapraszamy, jeżeli ktoś może w tych pierwszych dniach pielgrzymowania nie może być z nami, aby wyruszył 16 sierpnia w drogę powrotną do świętego Józefa.
Tegoroczne hasło związane jest z rokiem, który przeżywamy, rokiem modlitwy. Hasło brzmi: naucz nas się modlić. Ojcem duchownym, tym, który będzie nas prowadził w tegorocznych rozważaniach, będzie ksiądz Łukasz Skoracki.
Rok modlitwy. Myślę, że bardzo ważna sprawa w naszym życiu, na którą w tym roku podczas pątniczego szlaku chcemy zwrócić uwagę w naszych rekolekcjach w drodze. Oczywiście to nie tylko, że będzie można nas usłyszeć na pielgrzymce i wysłuchać konferencji pielgrzymkowych, ale także dzięki uprzejmości naszych diecezjalnych mediów będziemy mogli na bieżąco, właściwie wszyscy ci, którzy będą chcieli, będą mogli na bieżąco śledzić naszą pielgrzymkę, ale też duchowo starać się uczestniczyć, chociażby poprzez wysłuchanie konferencji, które będą dostępne na stronie naszego radia, naszej telewizji internetowej. Zapraszamy także na wieczorne apele do Narodowego Sanktuarium Świętego Józefa.
To nasza szczera zachęta i prośba, więc pozostaje nam zaprosić wszystkich tych jeszcze nieprzekonanych, bo wielu ludzi już jest przekonanych do tego, że po raz kolejny wyruszą na pielgrzymi szlak, ale jeśli oglądają to ci, którzy jeszcze nie do końca są przekonani, więc możemy tylko powiedzieć szczerze, zapraszamy Was do tego, abyście i w tym roku z nami wyruszyli na pielgrzymi szlak.
26 grup z całej naszej diecezji, więc jest duża różnorodność, nie tylko Kalisz, ale różne miasta. Można także pielgrzymować rowerowo, można także pielgrzymować z grupą ministrantów biegowo, ale tutaj to oczywiście służba liturgiczna może się zaangażować, więc są różne możliwości, ale także, tak jak już wspomnieliśmy, duchowo uczestniczyć w pielgrzymowaniu. 387. Kaliska i 33. diecezjalna pielgrzymka od 6 sierpnia grupy promieniste, 9 sierpnia większość grup, grupy kaliskie. Zapraszamy do wspólnego pielgrzymowania.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info@domjozefa TV. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.